W jaki sposób prezentować swoje... W jaki sposób prezentować swój przekaz, tak żeby młode pokolenie odbierało. Podam przykład, który dla mnie jest takim, no powiedzmy, pewnego rodzaju probierżem. Byłem w zeszłym tygodniu lub jakoś tak na spotkaniu z panem Markiem Gróbarczykiem, tutaj opodal w Wyższej Szkole Komunikacji Społecznej. Temat był bardzo dobry. To było o planach i jakiejś takiej koncepcji wizji gospodarki morskiej. I pojawił się tam właściwie rodzynek dla mnie <laughs> w pewnym sensie. Młoda osoba, dziewczyna, studentka Politechniki Gdańskiej, która bodajże jest nawet członkiem Prawa Sprawiedliwości i przygotowała prezentację, która w jakiś sposób określała, no nazwijmy to, cechy systemowe, które ona postrzega jako osoba tego, co mamy tu w Polsce. I bardzo charakterystyczna, ale dla mnie to jakby no zła wiadomość była, kiedy sala właściwie no sprowadziła jej prezentację do tak, znaczy wymusiła, że bo ona to wykonała tak króciutko, a dla mnie no była to bardzo celna, doskonale jakby no taka świetnie zrobiona prezentacja, gdzie pokazano, dam tylko jeden przykład. Jeden slajd pokazywał jakby skalę popularności albo taki komunikat o popularności pewnych decyzji politycznych prezentowanych przez Platformę. Następny pokazywał wynik analogicznego sondażu po wystąpieniu władz. Zupełnie inny. Gorszy, o wiele lepszy. I moja recepcja tego była taka, że ludzie obecni na sali, jak gdyby to starsze pokolenie w ogóle nie było zainteresowane obejrzeniem takiego przekazu.
Czy nie słuchałem?
I odwrotnie, gdyby takich przekazów było więcej, może po prostu i nie tylko na jakichś zebraniach, spotkaniach, ale po prostu dostępnych czy medialnie, czy w jakikolwiek sposób, nawet dotyczących historii, to zainteresowanie można by po prostu, wydaje mi się, w jakiś sposób pobudzić, prawdę przekazać. Ona jest chyba lepiej przyswajalna przez młodych. Dziękuję.
No tak, no, tak się składa, że rzeczywiście jestem też pedagogiem, a rozumiem, że pytanie dotyczy tego, jak starsze pokolenie nie szanuje młodszego de facto. No, odpowiedź taka prosta, to jest taka, jak Państwo widzą zdjęcia Jana Pawła II rozmawiającego z dzieckiem albo z młodą osobą.
To Jan Paweł II rozmawia tak, jak pokazałem. To znaczy wie, że to dziecko nie jest tam, tylko tu, prawda? No i to jest taka w zasadzie odpowiedź oczywista, to znaczy należy wytwarzać szacunek międzypokoleniowy, bo on dyktuje, on jest dyktowany przez katalog chrześcijańskich wartości, w którym każdą osobę szanujemy, a wytykamy jej błędy co najwyżej, prawda? Jej słabości. Więc to jest taka odpowiedź krótka. Natomiast odpowiedź dłuższa to jest oczywiście też i taka, że my żyjemy w pewnym mechanizmie wychowawczo-edukacyjnym, w którym jeśli chodzi o historię, no ma ta historia coraz mniejsze znaczenie mieć w życiu publicznym i w związku z tym również została w programach szkolnych sprowadzona jako przedmiot, na przykład przedmiot zawodowy de facto w szkołach powyżej gimnazjum się znajdujących, czyli przygotowujący ewentualnie do zawodu takiego, który sobie młody człowieku wybierzesz. W związku z tym to z kolei rzutuje na to, że w przestrzeni dotyczącej meritum sprawy, czyli dialogu na tematy historyczne między pokoleniami może być rzeczywiście olbrzymia przepaść wiedzy czy przeżycia historycznego, prawda? Gdzie znowu ten wzrost braku szacunku może jakby być naturalną konsekwencją takiego przeświadczenia, irytacji, że my jesteśmy lepiej wykształceni w sensie tożsamości narodowej, a ci młodzi ludzie nie. No bo im szkoła rzeczywiście wszystko robi, żeby tego nie było, prawda? Odpowiedzią na to w pewnym momencie naszych dziejów niedawnych była inicjatywa profesora Andrzeja Nowaka, Piotra Zaremby, ja też w tym brałem udział, żeby przynajmniej ten wątek nauczania historycznego dotyczącego Panteonu Ojczystego i ojczystych sporów został podniesiony do rangi obligatoryjnego wątku, który będzie realizowany dla 100% młodzieży, a nie tylko dla tych 10, którzy wybierają przedmiot na maturze. Prawda? Średnio 10. Po to, żebyśmy właśnie mogli mieć do siebie jeszcze większy szacunek międzypokoleniowy, ponieważ jesteśmy w stanie się dogadać na pewnym poziomie znajomości kultury własnej, prawda? Kultury polskiej. Ja wiem, że pana wypowiedź poszła nieco w inną stronę, ale ja uważam, że to jest pewien sposób widzenia. To znaczy z jednej strony oczywiście konieczność podnoszenia w sobie tej naturalnej cechy szacunku do młodego pokolenia i im jesteśmy starsi, tym może więcej tego szacunku powinniśmy w sobie wytwarzać, ale z drugiej strony istnieje obiektywna przeszkoda, bardzo często, nie mówię, że w tym przypadku, broń Boże, że istnieje coraz głębsza możliwa przepaść Ona była przecież i między naszym pokoleniem i pokoleniem naszych rodziców. Te przepaści są w jakiejś mierze oczywistością. One są z pokolenia na pokolenie. Ale my je dzisiaj już przeżywamy jako ludzie dorośli i zdajemy sobie sprawę, że w tej analizie pobłądzili nasi rodzice, bo wcale nie jesteśmy koniecznie tak odlegli od nich, jak nam się i im wydawało, gdy mieliśmy lat 15-16. Prawda? Natomiast dzisiaj być może rzeczywiście te odległości stają się coraz, coraz większe. Natomiast wie pan, no, odpowiadając na pytanie o szacunek, że dorośli nie chcieli słuchać młodej osoby, bo była młoda, no to jeżeli taka była tam rzeczywistość, no to ci dorośli byli dużo młodsi od tej osoby i tyle, w sensie mentalnym. No nic na to nie poradzę. <laughs>
Ale jaka jest przyczyna, że dzisiaj tu nie ma nikogo z młodych? O, jest. Jak nie?
Nie, zaraz, zaraz, bo tam
Jak nie? Ze dwie osoby, trzy. Właśnie. I jak zrobić, żeby ich tu było więcej?
Ja myślę, że pan profesor już na to pytanie odpowiedział wcześniej.
próbowałem.
Czas nas goni, także dziękujemy za obecność na naszym na spotkaniu. Jeszcze przez kilka minut pan profesor jest dla państwa.